Szukamy kart graficznych, dobra.
Hello guys, I swimming. Left. I swimming.
W sektorze rośnie aktywność wroga. Miejcie oczy szeroko.
Come on, swimming. Yeah, you solo, yeah. Suck my dick.
Przemieszczam się tam.
No, no, no.
Uwaga, wrogi dowódca jest w tym budynku. Spodziewajcie się walki.
Okay. Okay, report, okay. Suck my cock. Do you like suck to suck my cock? Kurwa. Spierdalaj. Na razie.
Masz?
Zajebałem ich, kurwa.
Nie poddam się.
Dobra, idź do lobby i mnie nie wkurwiaj. Dobra, go to lobby na razie, kurwa. Ciąg pałę i chuj w dupę. Go to lobby, full team. Six player.
Gdzie ty jesteś, Szymon? Się tu gubię.
A co wy weszliście do suki, czy co?
No tak, no.
Aha, to nieźle, macie.
Ej, mam drugą sztabkę złota.
Ja jeszcze pendrive.
Już idę cię podnieść.
Jo, tak będziecie padać, to później zagramy.
Będziesz żyć.
I gdzie są te karty? Tu jest duszek, jakby co?
Oznaczam torbę z pancerzem.
No, tylko wiesz.
O, dzięki. Zajebiście. To jeszcze chyba z trzy potrzebuję.
Wyj. Siema.
Weź sobie tą kartę, wiesz, Szymon? To znaczy tą regenerację, bo ja mam już też.
Zaraz będziemy sumować.
A nie ma już więcej tu kart?
No nie, bo
Ultra 1 BSP nie ma paliwa i wraca do bazy.
Ej, a mogę wziąć ten? Mogę wziąć jeszcze ta skrzynka?
Jeszcze nie koniec.
Selfa se weź.
Pendrive
Dobra, dzięki.
Człowieku, nie dałem selfa, no.
Jestem pod ostrzałem.
Kurde.
Potrzebuję amunicji małego kalibru.
Nie mam amunicji.
Trzymaj.
Rzucam amunicję, tutaj!
Dzięki.
Amunicja średniego kalibru tutaj.
Pendrive'ów szukajcie.
Ile tych pendrive'ów trzeba?
To musisz wynieść.
Kurde.
Lecę, poczekaj chwilę.
Aha.
Siły specjalne namierzone.
Dwa tarczowniki idą.
Ujebano.
Rzucam granat!
No ja pierdolę, no kurwa mać.
Jeszcze nie koniec.
Udało się.
A ja już... O kurde.
Ma selfa, trzymaj.
O, dzięki.
Reanimacji tutaj. Mamy tu trochę łupów. Zestaw do samoreanimacji tutaj.
Oznaczam torbę z pancerzem.
Wrodzy operatorzy. Ultra 1, chyba wyeliminowaliście sidłacza. Poszukajcie w jego kryjówce zabezpieczonego pojemnika. Ultra 1, deponujcie kasę w tajnej skrytce, żeby skrócić czas odnowy broni.
Mam pendrive'a kolejnego?
Dobrze, zbieraj, zbieraj.
Ultra 1, nadciągają wrogie posiłki.
Masz tą hartowaną, nie?
Kartę mam.
Wykrywamy wzmożoną aktywność w sektorze. Ostrożnie!
Tu jest hartowana.
Na płyty.
Mam tu torbę z pancerzem. Dziękuję. Wezmę to.
Jak na hartowane płyty?
No tutaj lecz na ziemi, chyba w nie.
Oznaczam punkt ewakuacyjny.
Ale to jest lepsze?
No i lepsza.
A TBSP to?
Gaduła to jest 3 lata.
Aha. Dobra. Co teraz?
Teraz
Ja mam tylko jeden pendrive, a ile trzeba?
4 na 1. Na jedno GPU.
To może znajdziemy jeszcze trzy. Co?
Poczekaj, muszę iść.
Potrzebuję amunicji małego kalibru.
Wroga kamera zniszczona.
Chyba.
A czas ile masz pendrive'ów?
Czego?
Pendrive'ów.
Zero pendrive'ów mam, kurwa.
Poszukasz?
Nie mam pendrive'ów w ogóle, nie potrzebuję.
No to poszukaj, bo trzeba zrobić pendrive'ów.
To ty chcesz pendrive'y, chcesz, kurwa, zaraz robić. Ja pierdolę, zagram.
No trzeba, bo Malajowi brakuje.
Komu?
Malaj?
Kurwa.
Chyba że jak chcesz, to dobra, to chyba że przy następnym.
Zaraz się ogarnę pendrive'a, poczekaj, mam save.
Gdzie?
Chodź tutaj, stań już tutaj u mnie, ja ci poszukam pendrive'ów, dobra?
Dobra.
Zrobisz save.
Ultra 1 wróg zgromadził średnie siły na tym obszarze. Wasz oddział się rozproszył. Warto ruszyć do dowództwa. Silny wiatr niesie Do punktu ewakuacji.
Kurwa, jebane boty.
Kurde, tabela. Co, czy jeszcze?
Ultra 1, w okolicy rośnie aktywność wroga. Bądźcie czujni.
Dobra, dawaj, zrobimy następny pendrive.
Ultra 1, zbliża się ewakuacja.
No mało brakuje.
Ultra 1, Dino 4 leci was ewakuować.
Jeden.
Zdążyć przed skażeniem, mamy mało czasu.
Też jeden, to trzy.
Tu nic nie było ciekawego, tylko sama kasa. O.
Dawaj, Szymuś.
Gdzie?
Naprzód. Kurwa, na chwilę jestem, kaj mam być.
Ultra 1, Dino 4 zbliża się do strefy lądowania. Zabezpieczyć ją.
Dwa pendrive'y brakuje. Ty nie poddasz, dwa pendrive'y.
Dwa pendrive'y?
4 do Ultra 1. Czekamy na was.
Ej, to mam czekać czy co?
Tak, no,
To jeszcze poczekam na co, wiesz? Zobaczymy, może się coś znajdzie.
Dobra, ja też mów.
A tu jeszcze zobaczę.
Ultra 1, zostawiliśmy przedmiot w tajnej skrytce. Odzyskajcie go.
Przedmiot w tajnej skrytce. Ciekawe.
jeden pendrive.
Jeden pendrive? Tu jeszcze zobaczę. Jest też mi jeden dysk twardy brakuje też mi, jakby co?
Dysk twardy.
No. Masz? Czekaj, poszukam jeszcze tu.
Też mam, no.
O, klucz.
Chmura idzie.
To trzeba uciekać.
Ruszam tutaj. Ultra 1, zbliża się ewakuacja.
O cholera!
Ultra 1 tu Dino 4. Lecimy was ewakuować. Zbliża się skażenie. Bądźcie gotowi do drogi.
Kontakt! Działko rozstawione!
I co, nie ma? Szymon, a jak to skopiujesz?
No nie skopiuję to.
Ultra 1, Ultra 1. Wyznaczono nagrodę. Wypełniliście zlecenie.
Dawaj, bo chmura idzie, ty. Idzie.
Trzymajcie się razem, a wasze szanse wzrosną.
To też jeden pendrive. Tylko jeden.
No ja mam jeden.
Czeka w punkcie ewakuacji.
Ja
Pośpieszcie się!
Ja ile potrzebuję?
do ostatni trzy pendrive potrzebuję.
Czekaj.
Bo ja mam trzy, Malej ma jeden, a do jednego pierdolnicy potrzebne tylko pendrive, weź tam tylko
Zeskoczę z helikoptera do ciebie, Szymon, najwyżej. Bo tu będzie gdzieś ostatni, nie?
Ruszam tutaj. Bezpiecznie byśmy mogli was ewakuować.
No tutaj, dobra.
Potwierdzam.
Oznaczam punkt ewakuacyjny. Mam tu pojazd.
Tu jeszcze zobaczę. O. Przy okazji, jakbyś klucz też widział, to też wezmę. Dobra, dysk twardy już mam 4.
4 zbliża się do strefy lądowania.
Mam! Mam, Szymon.
Nie, kurwa, ile botów.
Dobra, to dawaj, czekaj, ty jesteś tu. Tu na sklepie.
Stacja zaopatrzeniowa oznaczona.
Dobra. Ej, zdążymy?
Ultra 1 średnie zagrożenie w tym sektorze. Zestaw do samoreanimacji. Mamy tu trochę łupów.
Wezmę to.
Ja już nie mam miejsca.
Masz miejsce? Weź Szymonowi, jak możesz.
Ja już nie mam miejsca, wiesz? Czekaj, a tutaj jeszcze mam, dobra.
Chodź na ten sklep.
Już idę, już idę.
Bo te zaraz mnie zabiłem, to
Chyba zdążymy, co?
No spokojnie.
To by było zajebiście, kurde.
Zagrożenie jest niskie w tym sektorze.
A ja jeszcze na ten sklep muszę iść, nie?
Bo do mnie szybko!
Ile mamy czasu?
3 minuty.
O kurde, już idę. Masz tam jakiś pojazd, Szymon, w razie czego?
Siły na tym obszarze.
No jestem. Trzymaj, Szymon.
Daj mi te szapki. Wydaj. Dobra, mam. A ty weź ten dysk.
Dobra.
Samolocie ci dam.
Dobra. Nie zapomnij, masz tu te BSP twoje, ej.
Dawaj minutę macie, dawaj tutaj.
Nie zatrzymuj się, ja mam teraz.
Dobra, to ja nie mam, to ja wezmę. O kurde, minutę. Ja cię kręcę.
Wiatr tutaj.
O, na szczęście.
Skrzynka z amunicją! Ultra 1, czekamy jeszcze minutę. Biegiem do punktu ewakuacji. Ultra 1.
Dzięki.
Kasę w tajnej skrytce, żeby skrócić czas odnowy broni.
Ale zajebiście. Sprawdzę potem zaraz, ile jeszcze mi zostało tej GPU, dobra?
No.
Zajebiście.